Witaj, nazywam się Monika Wieczorek. Zapraszam Ciebie do pięknego świata sanomentologii, pracy z podświadomością oraz świadomego snu. Dziś zapraszam na krótką sesję sanomentologiczną. Jeżeli poczujesz, że potrzebujesz pracy w ramach sesji indywidualnej, zapraszam do kontaktu. Intencją dzisiejszej sesji jest łatwe załatwianie spraw urzędowych. Stosuj ją zawsze, gdy masz lęk przed załatwieniem ważnej sprawy urzędowej. Może to być bezpośrednia wizyta w urzędzie, zusie, sądzie lub podobnej rangi miejscu, ale również wtedy, gdy sprawa dotyczy korespondencji urzędowej. Zanim przejdziemy do sesji, zastanów się, co powoduje u Ciebie największy lęk przed załatwieniem sprawy urzędowej. Jakie masz przekonania na temat urzędów i osób tam pracujących? Czy na przykład za każdym razem, kiedy otrzymasz pismo urzędowe, doznajesz ścisku w żołądku i pod skórą czujesz, że na pewno masz kłopoty? Co myślisz na temat osób tam pracujących? Dam Tobie teraz chwilę na odszukanie w sobie tego niewspierającego przekonania, które w konfrontacji z ważną sprawą wywołuje lęk i paraliżuje. Zdefiniuj to jednym zdaniem, kończąc je zgodnie ze swoim przekonaniem. Mój największy lęk przed załatwieniem jakiejkolwiek sprawy urzędowej związany jest z...
A teraz zaczynamy. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki, spokojny wdech. Zatrzymaj na chwilę powietrze, a teraz zrób długi, spokojny wydech. Wdech, wydech. Pozwól myślom spokojnie płynąć. Skup całą swoją uwagę tylko na oddechu. Od tej chwili zwracam się bezpośrednio do Twojej podświadomości. Podświadomy umyśle. Celem dzisiejszej pracy jest uwolnienie od lęku wywołanego koniecznością załatwienia sprawy urzędowej oraz uzdrowienie niewspierających przekonań związanych z urzędami i osobami w nich pracującymi. Podświadomy umyśle, zanim zaczniemy, uwolnij proszę wszystko to, co chcesz, możesz i potrzebujesz uwolnić teraz, tak, by zapewnić nam najlepsze możliwe doświadczenie. Podświadomy umyśle, co się stanie, jeżeli lęk przed urzędami zniknie? Co się stanie, jeżeli lęk przed urzędami nie zniknie? Co się nie stanie, jeżeli lęk przed urzędami zniknie? Co się nie stanie, jeżeli lęk przed urzędami nie zniknie? Podświadomy umyśle, zwracam się dziś do Ciebie w wierze i zaufaniu do Twojego nieograniczonego potencjału. Te emocje i lęki, których doświadczasz, wynikają z przeszłych historii i doświadczeń i nie są już dłużej wspierające. Nie służą one żadnemu celowi. Powstrzymują przed swobodnym, spokojnym załatwieniem koniecznych spraw.
Podświadomy umyśle, uwolnij proszę teraz wszystko to, co powoduje powstawanie oraz utrzymywanie lęku przed sprawami urzędowymi. Wprowadza zwątpienie we własne siły, nasila złe przekonania o urzędnikach. To wszystko nie jest już dłużej potrzebne.
Podświadomy umyśle, wykorzystaj teraz proszę pełnię swojego potencjału. Stwórz przestrzeń, w której panują spokój, opanowanie, jasność myślenia oraz wiara w pomyślne załatwienie sprawy. Wypełnij nimi całą świadomość. A teraz podświadomy umyśle napełnij całe ciało, każdą jego komórkę spokojem, radością oraz miłością, a przede wszystkim świadomością, że jesteś wspaniałym człowiekiem. Perfekcyjnie panujesz nad całą sytuacją. Wszystkie osoby, które spotykasz na drodze urzędowej, są tobie przychylne i mają tylko dobre intencje. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pamiętając, że zawsze i wszędzie wszystko działa na Twoją korzyść, powoli, w swoim tempie wróć do tu i teraz. Dziękuję Tobie za dzisiejszą sesję i życzę pięknego wykorzystania pełni Twojego potencjału.